Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Grace is done for you, independent of you, before you ever had done anything good or bad, but you have to access it.
Łaska została ci okazana, niezależnie od ciebie, zanim zrobiłeś cokolwiek dobrego lub złego, ale musisz mieć do niej dostęp.
I've already got my healing. I don't have to pray healing down.
Już mam swoje uzdrowienie, nie muszę go wymodlić.
I've already got, my peace.
Już mam pokój, nie muszę się o niego modlić.
I don't have to pray for peace. I have everything I need.
Już mam wszystko, czego potrzebuję.
I was never taught that before.
Nigdy wcześniej mnie tego nie nauczono.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm nearing the end of my fifth week of teaching on You've Already Got It.
Dzisiaj zbliżam się do końca piątego tygodnia nauczania na temat Już to masz.
I've got a book by this title, study guides, CDs, DVDs, a lot of material, and I've already covered a lot of material.
Mam książkę o tym tytule, podręczniki, płyty, CD, DVD, wiele materiałów i wiele już omówiłem.
As I said, this is nearing the end of my fifth week of teaching, so I've already covered a lot of material.
Jak już mówiłem, zbliża się koniec mojego piątego tygodnia nauczania, więc omówiłem już sporo materiału.
If you've missed any of this, please get these materials.
Jeśli cokolwiek z tego przegapiłeś, proszę, zdobądź te materiały.
Even if you've heard every program, it's still beneficial for you to get the material so that you can study it and get it in depth so that you can share it with other people.
Nawet jeśli wysłuchałeś każdego odcinka, korzystne będzie dla ciebie zdobycie tego materiału, abyś mógł go przestudiować i zgłębić, abyś mógł podzielić się tym z innymi ludźmi.
And also, I can promise you, you will need to go back and remind yourself of these truths, because this is not something you hear on a regular basis.
A także mogę ci obiecać, będziesz musiał wrócić i przypomnieć sobie te prawdy, ponieważ to nie jest coś, co słyszysz regularnie.
There are very few people that preach about what Jesus has already done for us.
Jest bardzo niewielu ludzi, którzy głoszą to, co Jezus już dla nas zrobił. W większości mówi się o tym, co Jezus może zrobić, ale nie o tym, co już zrobił.
Most of it is about what Jesus can do, but not what He's already done. And I tell you, it's a huge difference.
A mówię ci, to ogromna różnica.
It's so much easier to release something that you believe God has already given you than it is to go get something that you don't have.
O wiele łatwiej jest uwolnić coś, co wierzysz, że Bóg już ci dał, niż zdobyć coś, czego nie masz. W tym tygodniu uczę z listu do Kolosan i jest to sposób myślenia, z którym Paweł napisał cały ten list.
I've been teaching this week out of the book of Colossians, and this is the mindset that Paul wrote this entire book from. And I haven't got time to go back through it, but man, it's powerful that you have already been equipped to be a partaker of the inheritance of the saints in light.
Nie mam czasu, żeby to powtórzyć, ale to jest potężne. Już zostałeś wyposażony do bycia uczestnikiem dziedzictwa świętych w światłości. Już zostałeś wyrwany z mocy ciemności, już zostałeś przeniesiony do królestwa umiłowanego Syna Bożego, już masz odkupienie, już zostałeś pojednany.
You've already been delivered from the power of darkness. You've already been translated into the kingdom of God's dear Son. You already have redemption. You already have been reconciled, that you now have Christ in you, the hope of glory.
Teraz masz w sobie Chrystusa, nadzieję chwały.
And then the first few verses of chapter 2, he's praying that you would just understand what it means to have Christ in you, that you would acknowledge it, that you would understand it, that you would get assured, then you would get the full assurance, then you would get the riches of the full assurance to the understanding of the acknowledgement of Christ in you, the hope of glory.
A potem w pierwszych kilku wersetach drugiego rozdziału modli się, abyś zrozumiał, co to znaczy mieć Chrystusa w sobie, abyś to rozpoznał, abyś to zrozumiał, abyś zdobył pewność, potem zupełną pewność, potem bogactwo zupełnej pewności zrozumienia, ku zrozumieniu poznania Chrystusa w tobie, nadziei chwały.
And once you do that, it keeps you from being deceived.
Kiedy to zrobisz, to ochroni cię przed byciem zwiedzionym.
Satan can only deceive people who don't know what they have.
Szatan może zwodzić jedynie ludzi, którzy nie wiedzą, co mają.
If you fully understood what you have in Christ, Satan would not be able to deceive you and therefore gain entrance into your life and work his will.
Gdybyś w pełni rozumiał, co masz w Chrystusie, szatan nie byłby w stanie cię zwieść, a tym samym wejść do twojego życia i wypełniać swojej woli.
And so I quit yesterday in verse 7, Colossians chapter 2, Verse 7, where you're supposed to be rooted and
Tak więc wczoraj skończyłem w wersecie 7, list do Kolosan 2:7.
Zakorzenieni i zbudowani na nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono obfitując, mówiąc o tym, że obfitujesz w wierze z dziękczynieniem.
built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein, talking about you abound in faith with thanksgiving. When you start thanking God for what He's already done, instead of, pleading with God to do something new, it just makes your faith abound.
Kiedy zaczynasz dziękować Bogu za to, co już uczynił, zamiast błagać Boga, żeby coś zrobił, to sprawia, że twoja wiara obfituje. Obfitujesz w wiarę z dziękczynieniem.
You abound in faith with thanksgiving. Let me say it this way.
Pozwól, że powiem to tak.
If you aren't thanking God constantly for what He's already done, then you aren't abounding in faith.
Jeśli nie dziękujesz Bogu nieustannie za to, co już uczynił, to nie obfitujesz w wiarę.
You may be fighting in faith, you may be struggling, but your faith hasn't reached its peak, its apex, until you start giving thanks.
Możesz walczyć w wierze, możesz się zmagać, ale twoja wiara nie osiągnie swojego szczytu, swojego wierzchołka, dopóki nie zaczniesz dziękować.
I could give you so many examples in my own personal life where I had a need, something I was believing God for, whether it was spiritual or physical, financial, whatever.
Mógłbym podać wiele przykładów z mojego osobistego życia, kiedy miałem potrzebę, coś, o co wierzyłem Bogu, czy to coś duchowego, czy fizycznego, finansowego, czy cokolwiek innego.
And I'm in the process of believing and renewing my mind, but then I reached this place to where I believe I've got it.
Jestem w procesie wierzenia i odnawiania swojego umysłu, ale w końcu dochodzę do miejsca, w którym uwierzyłem, że to mam, że to już się wykonało.
It is done, and from that time on, man, praise and thanksgiving just starts coming out, and every time that happens, I see the manifestation, the completion of the thing that I'm believing for.
Od tego momentu zaczynam uwielbiać i dziękować i za każdym razem, gdy to się dzieje, widzę manifestację, wypełnienie tego, o co wierzę.
If you aren't thanking God, then your faith hasn't abounded yet.
Jeśli nie dziękujesz Bogu, to znaczy, że twoja wiara jeszcze nie obfituje, nie osiągnąłeś jeszcze wypełnienia.
You haven't reached the completion. In verse 8, it says, "Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ."
Werset 8 mówi: strzeżcie się, żeby was ktoś nie zwiódł przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie.
Remember the context of this.
Pamiętaj kontekst tych słów. W rozdziale 2, wersecie 1 powiedział, że toczył wielki bój o tych ludzi, ponieważ nie usłyszeli Ewangelii bezpośrednio od Pawła.
He said in chapter 2, verse 1, that he had great conflict for these people because they didn't hear the gospel directly from Paul. They got it secondhand. He wanted to make sure that they had the full gospel, that they understood completely.
Otrzymali ją z drugiej ręki, chciał się upewnić, że mają pełną Ewangelię, że rozumieją ją w całości. O tym właśnie mówi werset 2.
That's what verse 2 is all about. And then he says that in Christ, if you understand that Christ is in you and you've already got everything, it keeps you from being beguiled by the devil.
A potem mówi, że w Chrystusie, jeśli rozumiesz, że Chrystus jest w tobie i już masz wszystko, to chroni cię przed byciem zwiedzionym przez diabła.
And now he's saying in verse 8, beware.
A teraz mówi w wersecie 8, strzeżcie się.
That word beware is a compound word, and it literally means to be at war, to be on guard.
Słowo strzeżcie się jest słowem złożonym i dosłownie oznacza bycie na wojnie, bycie na straży.
You are in a war.
Jesteś na wojnie, szatan nie ma mocy, aby zmusić cię do czegokolwiek.
Satan doesn't have power to force you to do anything. He doesn't have the power to make you sick, to make you poor, to make you defeated, to make you depressed, to make you lonely.
On nie ma mocy, aby uczynić cię chorym, biednym, pokonanym, przygnębionym, samotnym.
He doesn't have the power to do anything except deception.
On nie ma mocy, aby zrobić cokolwiek z wyjątkiem zwiedzenia. Mówi, strzeżcie się, bo jesteście na wojnie i spójrz, aby was kto nie zwiódł, przez co?
So it says, be on guard because you are in a war, and look, lest any man spoil you through what? This isn't through overpowering you, through some kind of, weapon, intimidation, all the, no, it's through philosophy and vain deceit, after the tradition of man, after the rudiments of the world, and not after Christ.
Nie przez obezwładnienie cię, przez jakąś broń, przez zastraszenie. Nie, przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Szatan nie ma mocy, żeby zmusić pojedynczego człowieka do czegokolwiek.
Satan doesn't have power to force a single person to do anything.
His only power is deception.
Jego jedyną mocą jest zwiedzenie. Filozofia.
Philosophy. Philosophy is a way of thinking.
Filozofia to sposób myślenia.
I've got an entire series on this entitled Christian Philosophy, about 6 teachings taken from this one verse.
Mam na ten temat całą serię zatytułowaną Filozofia chrześcijańska. Około 6 nauczań zaczerpniętych z tego jednego wersetu.
I'm not going to take time to go through all of that, but you can go to our website, you can find it, and you can get those materials.
Nie poświęcę czasu na omówienie tego wszystkiego, ale możesz wejść na naszą stronę, możesz to znaleźć i zdobyć te materiały.
But Satan doesn't overpower us.
Szatan nas nie obezwładnia.
It's like when Satan came against Eve.
To tak jak wtedy, kiedy szatan stanął przeciwko Ewie.
He didn't come in a mammoth and put his foot on Eve's head and say, you eat of that fruit or I'll squash your head like a melon.
Nie przyszedł pod postacią mamuta, nie położył swojej stopy na głowie Ewy i nie powiedział: zjedz ten owoc, albo zgniotę twoją głowę jak melon.
He didn't come in a tiger or a lion and with, teeth bared and say, I'm going to kill you, I'm going to rip you if you don't do this.
Nie przyszedł pod postacią tygrysa czy lwa z wyszczerzonymi zębami i nie powiedział: zabiję cię, rozszarpię cię, jeśli tego nie zrobisz.
He had no power to force Eve to do anything.
On nie miał mocy, aby zmusić Ewę do czegokolwiek.
He came through the most subtle animal, the most sly, the most cunning, the most deceptive animal that God had created.
Przyszedł jako najbardziej subtelne zwierzę, najbardziej przebiegłe, najbardziej podstępne, najbardziej zwodnicze zwierzę, jakie Bóg stworzył.
Why? Because he had no power to force them to do anything.
Dlaczego? Ponieważ nie miał mocy, żeby zmusić ich do czegokolwiek.
His only power was to deceive them, and he got them to not understand what they had, thinking that they didn't have enough, that they needed more.
Jego jedyną mocą było zwiedzenie ich. Sprawił, że nie rozumieli tego, co mają, myśląc, że nie mają wystarczająco dużo, że potrzebują więcej.
This is how Satan comes at you, making you think that, oh, you got to have this new mate, you got to have this new job, you got to have this new house, this new car, the new jewelry, the new clothes, you got to have more.
Tak szatan podchodzi do ciebie. Sprawia, że myślisz, że musisz mieć nowego partnera, że musisz mieć nową pracę, nowy dom, nowy samochód, nową biżuterię, nowe ubrania, że musisz mieć więcej, a to jest tak jak próba napełnienia miski, która ma dziurę w dnie.
And it's just like trying to fill up a bowl that has a hole in the bottom of it. You can't ever fill all of your lust and all of your desires.
Nigdy nie możesz zaspokoić wszystkich swoich żądz i pragnień.
You'll never get everything in this natural realm completely perfect in your life.
Nigdy w tym naturalnym świecie nie sprawisz, że wszystko w twoim życiu będzie zupełnie doskonałe.
You need to find your identity in Christ, in Christ in you.
Musisz odnaleźć swoją tożsamość w Chrystusie, w Chrystusie w tobie.
That's what all of these verses are saying. So it says, beware lest any man, you could say the devil, deceives you through not understanding what you've got, through philosophy, through wrong thinking, through vain deceit, after the traditions of the world and not after Christ.
O tym mówią wszystkie te wersety. Mówią, strzeżcie się, żeby was ktoś nie, można powiedzieć, żeby diabeł nie zwiódł was przez niezrozumienie tego, co macie, przez filozofię, przez błędne myślenie, przez próżne oszustwo oparte na tradycji świata, a nie na Chrystusie.
Again, I've said this so many times in this series, but Satan's only power is deception, and he comes and deceives you.
Powiedziałem to już wiele razy w tej serii, ale jedyną mocą szatana jest zwiedzenie i on przychodzi i zwodzi cię, a jeśli znasz prawdę, wtedy zwiedzenie nie ma żadnej mocy.
And if you know the truth, then deception has no power. You know, if we were in a room together, if you were here physically, like say, for instance, imagine that we were in a classroom or in a church or something, and I was preaching, and I was here, and I was physically with you, and if I just got up and all of a sudden stopped and called your name out and said, would you come forward?
Gdybyśmy byli razem w pokoju, gdybyś był tu fizycznie, na przykład wyobraź sobie, że jesteśmy w klasie, w kościele lub gdzie indziej, a ja głoszę. Jestem tutaj, jestem z tobą fizycznie i gdybym przerwał i wywołał twoje imię, pytając, możesz przyjść do przodu?
You know, I just got information that your husband, your wife, your child, somebody you love has died.
Właśnie dostałem informację, że twój mąż, twoja żona, twoje dziecko, ktoś, kogo kochasz, umarł.
They died in a car wreck.
Zginęli w wypadku samochodowym i przykro mi, ale nie żyją.
And I'm sorry to tell you that they're dead. Did you know, if you believed what I said, even if there was no truth to it, if I was just a bold-faced lie, but if you believed what I said, then you would begin to start feeling the emotions that go along with losing somebody like that.
Gdybyś uwierzył w to, co powiedziałem, nawet gdyby nie było w tym prawdy, gdyby było to kłamstwo w żywe oczy, ale gdybyś uwierzył w to, co powiedziałem, wtedy zacząłbyś odczuwać emocje, które towarzyszą utracie kogoś.
You would either feel grief, sorrow, loss, fear, you know, all of these different things.
Poczułbyś żal, smutek, stratę, strach, wszystkie te różne emocje.
But if you knew that I was lying to you,
Ale gdybyś wiedział, że cię okłamuję,
Say, for instance, your husband or wife, I'm saying that they died in a car wreck, and if they were there with you and you could see them and you knew that I was lying, then instead of having grief or sorrow or fear or any of these things, you'd probably have anger.
Powiedzmy na przykład, że twój mąż lub żona, powiedziałbym, że zginęli w wypadku samochodowym, gdyby byli tam z tobą i mógłbyś ich zobaczyć i wiedziałbyś, że kłamie, wtedy zamiast żalu, smutku czy strachu lub którejkolwiek z tych emocji, prawdopodobnie poczułbyś gniew.
Like, why would you lie to me? Why would you say something like that?
Dlaczego mnie okłamałeś? Dlaczego powiedziałeś coś takiego?
See, if you know the truth, then that deception, that lie has no power on you.
Widzisz, jeśli znasz prawdę, wtedy to zwiedzenie, to kłamstwo nie ma na ciebie wpływu. Nie musiałbyś mówić, gromię to, nie wierzę, że mój małżonek nie żyje.
You wouldn't have to sit there and say, I rebuke that. I refuse to believe that my mate is dead. <laughs> If you could see them, if they were sitting right there, it would have no power over you.
Gdybyś mógł go zobaczyć, gdyby siedział tam, to nie miałoby nad tobą żadnej mocy.
The only reason that a lie has any power in your life is because you don't know the truth.
Jedynym powodem, dlaczego kłamstwo ma jakąkolwiek moc w twoim życiu, jest to, że nie znasz prawdy. W chwili, gdy poznajesz prawdę, tak jak Jezus powiedział w Ewangelii Jana 8:32, i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
The moment you know the truth, just like Jesus said in John chapter 8, verse 32, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
W momencie, w którym wiesz, że to, co ci się mówi, jest kłamstwem, jest całkowitym oszustwem, wtedy traci to wszelką moc.
The moment you know that what is being told you is a lie, it's a total deception, then it loses any power that it has. And if we understood that Christ was in us, and if we had the acknowledgement and the assurance, the understanding, the full assurance, understanding to the acknowledgement of this mystery, if we really understood what it means
Gdybyśmy zrozumieli, że Chrystus jest w nas i gdybyśmy mieli poznanie i pewność, zrozumienie, zupełną pewność zrozumienia ku poznaniu tej tajemnicy, gdybyśmy naprawdę zrozumieli, co to znaczy mieć Chrystusa w nas i wszystkie korzyści, które z tego wynikają, to całkowicie rozbroiłoby diabła.
to have Christ in us and all of the benefits that come with that, it would just totally disarm the devil. You know, when I was younger in the Lord, again, I acknowledge that Satan does exist.
Kiedy byłem młodszy w Panu, przyznaję, że szatan istnieje, przyznaję, że istnieją demony, że demony dręczą ludzi, że wiele chorób to demony.
I acknowledge that demons exist, that demons torment people, that many sicknesses are demons. I acknowledge all of those things.
Uznaję wszystkie te rzeczy.
Satan is real.
Szatan jest prawdziwy. Ale kiedy byłem młody w służbie, dałem szatanowi więcej mocy niż uważam, że mu się należy.
But when I was young in ministry, I gave Satan more power than I believe he was due. And because of it, I had demonic manifestations.
I z tego powodu miałem demoniczne manifestacje.
I had Satan physically choke me when there was nobody around.
Szatan fizycznie dusił mnie, kiedy nikogo nie było w pobliżu.
I woke up from dreams and I would be bleeding because I was attacked by the devil.
Budziłem się ze snu i krwawiłem, ponieważ byłem atakowany przez diabła.
I had a lot of physical things happen, but as I grew in the Lord and began to understand that I already am complete.
Przydarzyło mi się wiele fizycznych rzeczy, ale w miarę jak wzrastałem w Panu i zacząłem rozumieć, że już jestem kompletny, że już jestem tak, jak jest napisane w liście do Kolosan 1:13.
I'm already, as it says in Colossians chapter 1 and in verse 13, He has already delivered us from the power of darkness.
On już nas wyrwał z mocy ciemności.
The more I began to understand my authority and that Satan was a defeated foe and that all he could do was just deceive me and lie to me, the less and less control he had in my life.
Im bardziej zaczynałem rozumieć swój autorytet i to, że szatan jest pokonanym wrogiem i że wszystko, co może zrobić, to tylko zwodzić mnie i okłamywać, tym mniejszą kontrolę miał w moim życiu.
And I've gotten to a place, I used to go into a hotel room and bind all of the demonic stuff that was in there, that had happened when somebody else was there.
Kiedyś wchodziłem do pokoju hotelowego i wiązałem wszystkie demoniczne rzeczy, które się tam znajdowały, które się tam wydarzyły, kiedy ktoś inny tam był.
I used to get into an airplane and pray and bind everything and believe that I'd be protected as I traveled.
Kiedy wsiadałem do samolotu, modliłem się i wiązałem wszystko i wierzyłem, że będę chroniony podczas podróży.
And I'm not saying that those things are 100% wrong, but I'm saying now I don't do that.
Nie twierdzę, że te rzeczy są w 100% złe, ale mówię, że teraz tego nie robię.
I just Walk in the blessing of the Lord.
Chodzę w błogosławieństwie Pana i wiem, że nie ma znaczenia, co działo się w pokoju hotelowym, zanim ja tam dotarłem.
And I know that it doesn't matter what's gone on in a hotel room before I get there. The moment I get there, it's like turning on the light.
W chwili, kiedy tam wchodzę, to tak jakbym zapalił światło.
The moment you turn on the light, the darkness flees.
W momencie, gdy zapalasz światło, ciemność ucieka.
Man, I have God on the inside of me, and because I know who I am, I'm not afraid of what, demonic things are out there.
Mam Boga w swoim wnętrzu i ponieważ wiem, kim jestem, nie boję się demonicznych rzeczy, które są tam na zewnątrz.
I used to bind the devil and plead the blood, put it over the door and over the windows that Satan couldn't come <laughs> in at me.
Kiedyś wiązałem diabła i powoływałem się na krew, kładłem ją na drzwiach i na oknach, żeby szatan nie mógł do mnie wejść.
And now I don't do that stuff.
Teraz nie robię takich rzeczy.
There are demons around me.
Wokół mnie są demony, są demony w ludziach.
There are demons in people. I remember one time praying for a person who was demon-possessed, and I laid my hands on him, and I could tell that this man was demon-possessed.
Pamiętam, jak kiedyś modliłem się o człowieka, który był opętany. Położyłem na niego ręce i mogłem powiedzieć, że ten człowiek był opętany.
I could feel him shaking and moving, but, I had my eyes closed, and I was just praying and rebuking the devil.
Czułem, że się trzęsie i porusza, ale miałem zamknięte oczy i po prostu modliłem się i gromiłem diabła.
And later people told me that he reared back and he was trying to hit me, and he was <laughs> swinging, but he just couldn't touch me.
Później ludzie powiedzieli mi, że on cofnął się i próbował mnie uderzyć. Zamachnął się, ale nie mógł mnie dotknąć.
It was like there was a barrier between him and me.
Było tak, jakby między nim a mną była jakaś bariera i wierzę, że to dlatego, że Bóg mnie chronił.
And I believe it was God protecting me. And I've just come to a place to where, yes, I'm aware that Satan exists.
Doszedłem do miejsca, w którym tak, jestem świadomy, że szatan istnieje.
Yes, I'm aware that things happen, but I now know who I am.
Tak, jestem świadomy, że dzieją się różne rzeczy, ale teraz wiem, kim jestem i dlatego szatan nie ma żadnej mocy, chyba że ja mu ją dam.
And because of that, Satan doesn't have any power unless I give it to him. And so Satan is basically a non-issue with me.
Tak więc szatan jest dla mnie w zasadzie nieistotny.
I acknowledge that he exists, especially when other people are giving him power.
Przyznaję, że on istnieje, szczególnie kiedy inni ludzie dają mu władzę, ale on nie ma władzy w moim życiu, ponieważ ja go nie gloryfikuję i nie daję mu takiego autorytetu.
But he doesn't have power in my life because I am not glorifying him and giving him that authority. I tell you, that needs probably more explanation than what I've just given it.
To wymaga prawdopodobnie więcej wyjaśnień niż to, co właśnie podałem, ale Pan mówi teraz do niektórych ludzi bezpośrednio.
But there, the Lord is speaking to some people directly. These are things that you are fearful.
To coś, czego się boisz.
You're constantly binding and loosing and doing all of this.
Ciągle coś wiążesz i uwalniasz i robisz to wszystko, a gdybyś tylko zrozumiał, kim jesteś, skupił się na tym i przestał wierzyć w jego kłamstwa, gdybyś zrozumiał moc, autorytet, który masz, to całkowicie rozbroiłoby wszystkie kłamstwa i oszustwa szatana.
And man, if you would just understand who you are and get focused on that and quit believing his lies. If you ever understood the power, the authority that you had, it would just totally disarm all of Satan's lies and deceptions. Just like if a person had their mate sitting next to him, and yet I said, well, your mate has just died in a car accident.
Tak jak gdyby ktoś miał swojego partnera siedzącego obok siebie, a ja powiedziałbym, twój partner właśnie zginął w wypadku samochodowym.
That would have no power if you knew it was a lie.
To nie miałoby żadnej mocy, gdybyś wiedział, że to kłamstwo.
If you knew that Satan was lying to you, you would not be terrified of him.
Gdybyś wiedział, że szatan cię okłamuje, nie byłbyś nim przerażony, całkowicie zmieniłbyś swoją opinię, zacząłbyś odnosić zwycięstwa, których nigdy wcześniej nie odnosiłeś.
You would totally change your opinion. You would begin to start having victory that you've never had before. Man, that's powerful.
To jest potężne. W każdym razie, tak jak powiedziałem, mam prawdopodobnie 6 godzin nauczania na temat listu do Kolosan 2:8.
Anyway, like I said, I have probably 6 hours worth of teaching on Colossians chapter 2, verse 8. In verse 9, it says, for in him, talking about in Christ, dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Werset 9 mówi, gdyż w nim, mówiąc o Chrystusie, mieszka cieleśnie cała pełnia bóstwa.
What an awesome statement.
Co za niesamowite stwierdzenie.
Jesus didn't just have a little bit of God.
Jezus nie miał tylko odrobiny Boga, nie był przedstawicielem jak anioł, który miał delegowaną moc lub autorytet.
He wasn't a representative like an angel that had delegated power or authority. Jesus was God manifest in the flesh.
Jezus był Bogiem objawionym w ciele.
You know, 1 Timothy, I believe it's chapter 3, verse 16 says, "Great is the mystery of godliness.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 3, werset 16 mówi: Wielka jest tajemnica pobożności.
God was manifest in the flesh, seen of angels, preached in the world, received up into glory, and all of these different things.
Bóg objawiony został w ciele, widziany był przez aniołów, głoszony światu, wzięty został w górę do chwały.
And it says God was manifest in the flesh.
I wszystkie te rzeczy, te różne rzeczy i mówi, Bóg objawiony został w ciele.
The only time God was manifest in the flesh was when Christ was born.
Jedyny raz, kiedy Bóg objawił się w ciele, to wtedy, gdy Chrystus się narodził.
Emmanuel, which means God with us. Jesus was God in the flesh.
Emanuel, co oznacza Bóg z nami.
He didn't have just a little bit of God.
Jezus był Bogiem w ciele, On nie miał tylko odrobiny Boga, był chwałą Boga, niesamowitą Bożą mocą.
He was the glory of God, the awesome power of God. All of this was in Jesus.
Wszystko to było w Jezusie i właśnie tutaj jest powiedziane, że w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia bóstwa.
And right here, this is saying that in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. He was 100% God.
On był w 100% Bogiem.
He was in a physical body that was 100% physical.
Był w fizycznym ciele, które było w 100% fizyczne.
It wasn't sinful physical.
Nie było to grzeszne ciało, nie zgrzeszyło tak jak nasze ciało, ale było fizyczne.
It hadn't sinned the way that our bodies had, but it was physical. It was 100% physical in His body, but in His spirit, Jesus was 100% God.
Był w 100% fizyczny w swoim ciele, ale w swoim duchu Jezus był w 100% Bogiem.
The fullness of the Godhead dwelt in Him bodily.
Pełnia bóstwa zamieszkała w nim cieleśnie, a potem spójrz na werset 10, i wy jesteście dopełnieni w nim.
And then look at verse 10, and you are complete in Him. There are so many scriptures that talk about us being in Him.
Jest tak wiele wersetów, które mówią o tym, że jesteśmy w nim.
2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creature.
Drugi list do Koryntian 5,17. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem.
Old things are passed away.
To, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
All things are become new. So we are in Him.
Tak więc my jesteśmy w nim, On jest w nas i jesteśmy dopełnieni w nim.
He is in us, and we are complete in Him. The fullness of God is in Jesus, and we are in Jesus.
Pełnia Boga jest w Jezusie. My jesteśmy w Jezusie, dlatego pełnia Boga jest w nas.
Therefore, the fullness of God is in us. If you could acknowledge that, if you could understand that, if you could get assured of that, and then get the full assurance, and then the riches, just plumb the height, the depth, the length, and the breadth, and understand what it means to have God Almighty living on the inside of you, I guarantee you, that is 99% of the battle.
Gdybyś mógł to poznać, gdybyś mógł to zrozumieć, gdybyś mógł być o tym przekonany, a następnie miał zupełną pewność, a potem bogactwo, które zanurzy cię w wysokości, głębokości, długości i szerokości, zrozumiałbyś, co to znaczy mieć Boga Wszechmogącego mieszkającego w twoim wnętrzu. Gwarantuję ci, że to jest 99% bitwy, jak mówi list do Filemona 1,6.
As it says in Philemon chapter 1, verse 6, Paul was praying a prayer for Philemon, and he says, I pray that the communication of your faith becomes effectual by acknowledging the good things that are in you in Christ Jesus.
Paweł modlił się o Filemona i powiedział: modlę się, aby przekaz twojej wiary stał się efektywny poprzez poznanie każdej dobrej rzeczy, która jest w tobie w Chrystusie Jezusie.
You know how your faith begins to work?
Wiesz, jak twoja wiara zaczyna działać, staje się skuteczna?
It becomes effectual. It's when you acknowledge what you already have.
Wtedy, gdy poznajesz to, co już masz.
When you quit saying, oh God, I know that you can heal, but you haven't healed.
Kiedy przestajesz mówić: Boże, wiem, że możesz uzdrowić, ale jeszcze nie uzdrowiłeś.
Would you stretch forth your hand?
Czy wyciągnąłbyś rękę?
Would you heal me? That's already got unbelief in it.
Czy mógłbyś mnie uzdrowić?
You are not acknowledging what you already have.
To już zawiera w sobie niewiarę. Nie rozpoznajesz tego, co już masz.
But when you start saying, Father, I thank you that Christ lives in me.
Ale kiedy zaczynasz mówić: Ojcze, dziękuję Ci, że Chrystus żyje we mnie.
I've got the fullness of the Godhead bodily living on the inside of me.
Pełnia bóstwa cieleśnie mieszka w moim wnętrzu. Mam moc wzbudzającą z martwych.
I've got raising from the dead power, Ephesians chapter 1, verse 19.
List do Efezjan 1,19. Ona nie jest gdzieś tam na zewnątrz, ona już jest we mnie.
It's not out there somewhere. It's already in me.
Mam ją.
I've got this. You've got it.
Już to masz.
I've got it. And now I release it.
Mam ją i teraz ją uwalniam i kiedy zaczynasz żyć z tego punktu widzenia, to wszystko zmienia.
And when you start living your life from that standpoint, it changes Everything. It makes the faith of God abound on the inside of you, and you start seeing different results.
To sprawia, że wiara obfituje w twoim wnętrzu i zaczynasz widzieć inne rezultaty.
But the average Christian believes God can do anything.
Ale przeciętny chrześcijanin wierzy, że Bóg może zrobić wszystko, że nic nie zrobił, że musimy Go prosić, modlić się, błagać, dawać, żyć tak jak należy.
He has done nothing. We've got to beseech Him. We got to pray. We got to beg. We got to give. We got to live just right. But man, when you start understanding that Christ is already in you, how can you not receive?
Ale kiedy zaczynasz rozumieć, że Chrystus już w tobie jest, jak możesz nie przyjąć?
If you've got cancer in your body, that is in the physical realm.
Jeśli masz raka w swoim ciele, to jest on w sferze fizycznej, ale w twoim duchu, w twoim wnętrzu.
But in your spiritual being, inside of you, just, I know that the spirit realm and the physical realm aren't the same thing.
Wiem, że sfera duchowa i sfera fizyczna to nie to samo, to dwa różne wymiary rzeczywistości.
They're like two different realms of reality. But if you could just think about this, inches away from where that cancer is, you've got God Almighty living right there.
Ale gdybyś tylko o tym pomyślał, centymetry od miejsca, w którym jest rak, mieszka Bóg Wszechmogący.
All of the fullness of God is in Jesus, and that fullness is now in you.
Cała pełnia Boga jest w Jezusie i ta pełnia jest teraz w tobie.
That resurrection power that raised Jesus from the dead after he had been dead for 3 nights, 3 days and 3 nights, and then he rose from the dead.
Ta wzbudzająca z martwych moc, która wzbudziła Jezusa z martwych po tym, jak był martwy przez 3 noce. 3 dni i 3 noce, a potem powstał z martwych.
That resurrection power is living on the inside of you, inches away from where that cancer is.
Ta wzbudzająca z martwych moc żyje wewnątrz ciebie, centymetry od miejsca, w którym znajduje się rak.
If you could understand that and really believe that, acknowledge that that's true, then understand that, then get the assurance of it, the full assurance where all doubt is removed.
Gdybyś to rozumiał, zrozumiał i naprawdę w to wierzył, przyjął poznanie, że to prawda, a następnie zrozumiał to, następnie miał pewność tego, zupełną pewność, gdzie wszelkie wątpliwości są usunięte.
And if you really understood that, I guarantee you that that power would flow through your soul, the part of you that's understanding and acknowledging it, and into your physical body.
Gdybyś naprawdę to zrozumiał, to gwarantuję ci, ta moc przepłynęłaby przez twoją duszę, tę część ciebie, która to rozumie i poznaje, do twojego fizycznego ciała i mogę zagwarantować, że rak po prostu by zniknął.
And I can guarantee you cancer would just be gone. Arthritis would be gone.
Artretyzm by zniknął.
MS would be gone.
Stwardnienie rozsiane by zniknęło.
Lou Gehrig's disease would be gone.
Choroba Lou Gehriga by zniknęła.
Whatever it is that you're dealing with, it would be gone if you could get your mind fully established, if you could understand that you've already got it, if you could change the way you're praying to where, oh God, would you please heal me?
Cokolwiek to jest, z czym masz do czynienia, zniknęłoby, gdybyś w pełni ugruntował swój umysł, gdybyś zrozumiał, że już to masz. Gdybyś zmienił sposób, w jaki się modlisz. O Boże, czy mógłbyś mnie uzdrowić? Na to, że zaczniesz mówić: Ojcze, dziękuję Ci, że pierwszy list Piotra 2,24 pokazuje, że przez Twoje rany zostałem uzdrowiony.
To where you start saying, Father, thank you that 1 Peter 2:24 reveals that by your stripes I was healed. I've got the resurrection power of Jesus living on the inside of me.
Wzbudzająca z martwych moc Jezusa mieszka we mnie.
It's not out there someplace.
On nie jest gdzieś tam, ale jest we mnie.
It's in me.
A Ty dałeś mi autorytet i moc do tego, żeby jej używać.
And you have given me the authority and the power to use it. You said if I resist the devil, if I resist cancer, if I resist arthritis, it'll flee from me.
Powiedziałeś, że jeśli przeciwstawię się diabłu, jeśli przeciwstawię się rakowi, jeśli przeciwstawię się artretyzmowi, to on ode mnie ucieknie.
And if you could acknowledge that, get the assurance of it, the full assurance, understanding, I guarantee you this life that's on the inside of you would begin to flow out.
Jeśli to poznasz i uzyskasz pewność, zupełną pewność, zrozumienie, to gwarantuję ci, że to życie, które jest w tobie, zacznie wypływać na zewnątrz. Niektórzy pytają, jak mam to zrobić?
And some people say, well, how do I do that? Well, Proverbs 18:21, death and life are in the power of your tongue.
Księga Przysłów 18:21. Śmierć i życie są w mocy twojego języka.
I had a man come to me one time and he says, I know all of the things.
Pewnego razu przyszedł do mnie człowiek i mówi: wiem o tym wszystkim, wierzę, że mam tę moc, ale nie wiem, jak jej używać.
I believe I've got this power, but I just don't know how to use it.
Co mam zrobić?
What do I do?
And I told him, I said, you got power right there in your tongue.
Powiedziałem mu, masz moc w swoim języku.
Death and life are in the power of your tongue.
Śmierć i życie są w mocy twojego języka, więc zacznij mówić do śmierci.
So start speaking death. Say cancer. I curse every cancer cell in the name of Jesus.
Powiedz raku w imieniu Jezusa, przeklinam każdą komórkę rakową.
I refuse to allow you to live in my body.
Nie zgadzam się, abyś żył w moim ciele.
You start speaking it, and then you release life.
Zacznij to wypowiadać, a wtedy uwalniaj życie.
Father, I release your anointing to purge every one of these dead cancer cells out of my body.
Ojcze, uwalniam Twoje namaszczenie, aby usunąć każdą z tych martwych komórek rakowych z mojego ciała.
Any damage that it's done to any part of my body, any organ, anything that it's eaten up, I release this life, death and life.
Wszelkie szkody, jakie wyrządził w jakiejkolwiek części mojego ciała, jakimkolwiek organie, w czymkolwiek, co przeżarł. Uwalniam tam życie, śmierć i życie.
I curse death. I curse sickness.
Przeklinam śmierć, przeklinam chorobę, mówię do śmierci, wypowiadam życie do mojego ciała.
I speak death to it. I speak life to my body. And you just start speaking.
Po prostu zacznij to mówić.
And if you really believe that with all of your heart, supernatural things will start happening.
I jeśli naprawdę wierzyć w to całym swoim sercem, zaczną się dziać nadnaturalne rzeczy.
And I know that there's some people watching this program that you're thinking you're crazy to think that words will overcome cancer.
I wiem, że niektórzy ludzie oglądający ten program myślą, jesteś szalony, jeśli sądzisz, że słowa pokonają raka. Ja w to wierzę.
Man, I believe it.
Jezus przemówił do drzewa figowego, nigdy go nie dotknął, nie posypał go solą, nie ściął go.
Jesus spoke to a fig tree. He never touched it. He didn't pour salt on it. He didn't chop the thing down.
Powiedział, niech już nikt nigdy nie je z ciebie owocu.
He says, no man will ever eat fruit of you again. And instantly, the roots of that tree died.
I natychmiast korzenie tego drzewa umarły.
Now, it took 24 hours.
Zajęło to 24 godziny.
It was the next day before they could visibly see what had happened below the ground.
Dopiero kolejnego dnia mogli zobaczyć, co się stało pod ziemią, ale w chwili, gdy przemówił, nie zrobił nic innego poza tym, że do niego przemówił.
But the moment he spoke, he didn't do anything except speak to it. It happened. And he said, I'm telling you how it works.
Powiedział, mówię ci, jak to działa.
If you will say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in your heart, but shall believe that the things that you say come to pass, you will have whatsoever you say.
Kto powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie zwątpi w swoim sercu, lecz będzie wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni się mu cokolwiek powie. Ewangelia Marka 11:23 i dalej werset 24.
Mark 11:23. And then verse 24, whatsoever things you desire, believe that you receive them when you pray, and you shall have them.
Czegokolwiek pragniecie, wierzcie, że to otrzymacie, kiedy się modlicie, a stanie się wam.
It's powerful.
To jest potężne, już to masz, ale musisz w to wierzyć, a wszystko jest aktywowane głosem, musisz zacząć to wypowiadać.
You've already got it, but you have to believe it, and everything is voice activated. You have to begin to start speaking this. I tell you, I've shared things that would transform your life.
Podzieliłem się rzeczami, które przemienią twoje życie.
There's people that are healed today.
Są ludzie, którzy są dzisiaj uzdrowieni.
You need to call our phone center.
Musisz zadzwonić do naszego centrum telefonicznego.
You need to let someone pray with you and just tell them that, you know what, I believe it.
Musisz pozwolić, aby ktoś się z tobą pomodlił i powiedz: wierzę w to, wierzę, że jestem uzdrowiony w tej chwili i zobaczysz rezultaty.
I believe I'm healed now. And you will see results. Remember that I've got this book, not only in English, but in Spanish.
Pamiętaj, że mam książkę nie tylko po angielsku, ale i po polsku.
I've got study guides. I've got DVDs and CDs that you can get.
Mam podręczniki, płyty DVD i CD, które możesz nabyć.
Our announcer is going to give you all of this information.
Nasz lektor przekaże ci wszystkie te informacje, a jeśli jesteś jednym z tych, których wiara została dziś ożywiona, jeśli pomodliłeś się i zgodziłeś się ze mną, proszę zadzwoń pod ten numer i powiedz o tym komuś.
And if you are one of those that your faith was quickened today, and if you spoke with me and agreed with me, please call that number and just tell someone.
To może być twój akt wiary, który scementuje tę rzecz i sprawi, że stanie się ona w twoim życiu.
That could be your act of faith that would cement this thing and make it happen in your life. That's really important.
To jest naprawdę ważne, więc posłuchaj naszego lektora, zadzwoń lub napisz już dziś, a następnie dołącz do mnie już jutro, kiedy będę kontynuował prawdę Ewangelii.
So listen to our announcer. Please call or write today, and then join me again tomorrow as I continue the gospel truth.
You've already got it was profoundly influential for my husband and I.
Już to masz, miało wyjątkowy wpływ na mnie i na mojego męża.
I'm not going to beg God for anything anymore.
Nie będę już o nic Boga błagać, będę wierzyć w to, co już mam.
I am going to believe for what I already have.
All the stuff that I was working to try to receive from God, I already had.
Wszystko, co starałem się przyjąć od Boga, już to miałem. Wszystko, co musiałem zrobić, to być za to wdzięczny.
So all I have to do is just be thankful for it.
One of my favorite teachings is you've already got it.
Jedno z moich ulubionych nauczań to już to masz.
Finally, it was like a dawn of hope in my heart.
To było jak początek nadziei w moim sercu.
And it was really amazing to know what was on the inside of me.
Niesamowicie było dowiedzieć się, co znajduje się w moim wnętrzu.
Nauczanie Andrew, Już to masz, jest dostępne w języku polskim jako książka, w formie papierowej lub w formie audiobooka. Możesz ją zakupić, dzwoniąc do nas pod numer telefonu 42 280 78 67 lub wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis. Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
These next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you. Every one of you were created for a purpose.
Każdy z was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na cbcpolska.com.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.